Cześć, dzisiaj mamy filmik w dwoje. Co będziemy robić? Zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy dwa rożki, które służą, powiedzmy, że do pierwszej klasy, żeby dać tam słodycze. Są też większe, ale my mamy akurat te z jednego rożka już ta folia jest zdjęta, gdyż będzie nam to niepotrzebne. Nic a nic. I teraz musimy go całego, bo to oryginalnie wygląda tak, one są podklejone tasiemką, żeby się nie rozwaliło to, i do środka dajemy słodycze, ale my potrzebujemy sam rożek, bez tych wszystkich ozdóbek.
Psujesz.
Staram się jak najmniej zepsuć. Ty byś go całego rozwalił.
Czekaj. No. I daj mi go.
Dobra. Jedna rzecz jest już zdjęta. Pozostałe elementy.
Elementy.
Ta bibułka nam nie będzie do niczego potrzebna. Trzeba ją po prostu zerwać. Okay.
Mogę ci pomóc?
Teraz odrywamy to.
Pomaga? Mogę?
No. No najpierw te tasiemki. Dobra. No to chwileczkę podłączymy i dokończymy później. Rożek jest już
Rozpapierowany.
w całości bez obrazków, więc możemy przejść dalej. Teraz pomalujemy rożek na biało i damy mu wyschnąć. Rożek jest już pomalowany, wygląda tak.
Jest piękny, biały.
I
W całości. I teraz na ten rożek będziemy dawać klej, a na klej takie oto serwetki.
z duszkami, z kokiem
I z duszkami, i z kotkiem, no i z dyniami.
i z dyniami.
To będzie rożek dla czarownicy na Halloween.
A do mnie?
Teraz podkleję sobie rożek, a za chwilę będę układała na nim serwetki. To jest już nasze poklejone dzieło. Jedna serwetka w zupełności na taki rożek wystarczy. I teraz będziemy nakładać serwetkę na rożek. Tutaj jest już częściowo naklejona serwetka.
I teraz drugą.
Zaraz będziemy
Drugą.
naklejać resztę.
Drugą warstwę.
To właśnie fajnie idzie,
Mogę?
gdyż tu serwetka jest w całości. Nawet jak się zmarszczy, to nie szkodzi. W końcu to ma być do czarownicy. A czarownica... Czekaj, czekaj, pomalutku. Nie, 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 pomalutku. Pomalutku. A czarownica nie musi mieć wszystkiego super. Jak będzie miała troszeczkę zakrzywionego duszka, to też z tego powodu płakać nie będzie. Nie.
Zdjęcie. Mamy.
I tak wygląda nasza czapeczka. Tu trzeba troszeczkę poprawić, ale to wystarczy przyjechać całym klejem, żeby się to ładnie podoklejało. Tak samo tu od środka. Serwetkę do środka i wtedy będzie ładnie. A na górę można dodać jakieś kawałki bibułek, czy coś, czy jakieś pajączki, żeby było fajnie. No i wtedy już jest fajna czapka czarownicy. A jeżeli nie macie w domu gotowych rożków, taki rożek możecie zrobić z bloku technicznego lub z innego kartoniku, który macie aktualnie pod ręką. Trzeba tylko uważać, żeby nic tu się z serwetek nie zdarło, bo one są niestety bardzo delikatne.
Nie.
Za chwileczkę pokażę Wam, jak Bastek robi swojego rożka. Czapkę czarownicy. Czapeczka jest już w całości sklejona. Tutaj jest podklejona od dołu, więc nie będzie wychodziło. I zostanie nam jeszcze jeden etap do zrobienia, nim Bastek zrobi swoją czapeczkę. Otóż zalakierujemy ją sobie, żeby była trwała i żeby nam się nie zepsuła.
Zużyła. Ła.
Bo niestety te serwetki są bardzo, bardzo delikatne. A jak ją zalakierujemy, to pożyje długo, długo, długo i nam się nie zniszczy.
Tak wygląda gotowa już zalakierowany rożek.
A teraz drugi.
Tak, jest już w pełni zalakierowany. Wygląda dużo lepiej, jak tak by spojrzeć pod światło, to się lekko świeci przez ten lakier. I na pewno tak łatwo nie wyjdzie. A teraz Sebastianek będzie robił swój rożek. Możesz sobie ściągnąć tą folię. Czekaj, czekaj, czekaj. Popatrz, o, tu patrz, tu, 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 widzisz? Nie, patrz, tu. Widzisz, tu. Tu patrz, widzisz? Tu. Pociągnij. Tu, trzym to. No i tu jest taśma, no. No. No i teraz. Dobra. No, odłożymy. Teraz zdejmiemy to.
Zdejmiemy.
No. Aha. No, jeszcze trochę. No.
Teraz tak.
Czekaj. No. No. Mhm. No pomalutku, co dalej możesz, no. Czekaj, czekaj, patrz na taśmę. Rób sobie tak. I z drugiej strony. Nie. Tu. Dobra. No. Przygotowane. Teraz będziemy malować. I malujemy. Delikatnie do góry, no. Ale od dołu, od dołu, od dołu. Jeszcze od dołu. Nie tak, nie do dołu, tylko od dołu. Tak, patrz. No, tak, patrz, tak. No. Czekaj, czekaj, bo zaraz mi wejdziesz cały w to farbę.
Czekaj, teraz tu.
A nie po paluchach. No równo, no, z boczku, tak.
Zwróciłem ci już.
I do góry, no. I do samej góry. No tak, co sobie nie ubrudzisz rączek, no. Dobra. No i rysuj tu, no, ten teraz.
Teraz ten.
No. Dobra, czekaj.
Tu.
Tu, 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 nie tu, tu. No. Do góry, no. Do góry, do góry, nie na dół, do góry. To potem, to ja ci pomogę.
I teraz tu.
Dobra, czekaj, bo tam mam dużo. I ostatni trójkąt. No, maluj, maluj.
Widzisz mój pędzelek?
No, widzę twój pędzelek. A ty patrz, jak rysujesz, a nie na mnie. No, teraz do góry. Tu jeszcze z boku. Tu, patrz.
Tu?
Tu, no. Nie tu, tu.
Tu?
No tu jest jeszcze niepokolorowane, nie? Dobra. Ja ci teraz trochę pomogę. Już będzie całe pomalowane. No. To Sebastian już ślicznie pomalował swój rożek. Teraz trzeba trochę poczekać, aż wyschnie. I będziemy kleić, a potem obklejać serwetką.
Gdzie nowe zupy?
<laughs> Dyniowa serwetka, która będzie na rożku.
Na rożku.
Teraz będziemy obklejać rożek. Klej nałożony.
Teraz mogę?
Można działać. No, do dołu. No, teraz tu. Mhm. Delikatnie. Wszystko będzie ok.
<clears throat> Mogę działać?
No, no, dokończ. Uważaj. Delikatnie.
Co?
Nie chytaj tego, bo to jest całe poklejone. Bo zapomniałeś, że robimy to teraz klejem. No, delikatnie, no.
No, róg do rogu, no. Od góry jeszcze. I delikatnie robisz, delikatnie. Nie, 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 nie. Serwetka musi być prosto, tyś nie dokleił do końca, a chcesz robić następny. Pomału. Kaj się tak uwijasz. Co?
Nie wiem, kaj, chyba do Chin.
No właśnie.
Mogę?
Ale delikatnie, no.
Okej.
Ale nie tak, patrz co robisz, patrz. To trzeba wyprostować, widzisz? I one się potem drą. Będziesz miał brzydko.
Przepraszam. Przepraszam, przepraszam.
Będziesz miał brzydko. Teraz ładnie przyklep. Nie tak, tak, patrz, tak. Całą rączką. Mhm. Czekaj.
Mogę?
Czekaj, czekaj. No, tak. Nie wszystko nam się przykleiło, ale wiesz co?
To.
To oderwiemy.
Okej. Tu?
No. Do góry, do góry, do góry. Ale o, tak. No bardziej po boczku, żeby było na środku. Nie, nie, nie. Daj, ja ci trochę pomogę, daj. Ci pokażę jak, bo zaraz ci nie bardzo.
Przepraszam,
No nie szkodzi, ja ci pokażę jak możesz zrobić. Patrz, tak.
zepsułam.
Patrz, ale tak, widzisz?
Czapeczka.
Tak.
Widzę.
Tak, po boczku, wiesz? Następne. No, no. Tak, właśnie tak, super. Widzisz, jak ty to umiesz? No ci trzeba było pokazać, no. No i czubeczek też, no. Dobra. Tu jeszcze masz klej. I tak wygląda czapeczka zrobiona przez Bastka. Własnoręcznie, z drobniutką pomocą.
Przypadkiem się zepsuło.
No trudno, to tam tak troszkę. Nie będzie widać. Czapeczki są już zalakierowane. Wyglądają bardzo ładnie. Można do nich tutaj zrobić dwie dziurki po boku i albo zrobić sobie czapeczkę na głowę czarownicy, albo odwrócić i zbierać do tego sobie cukierki. Także na dwa sposoby można je sobie wykorzystać. A tak wygląda zrobiona przez Bastka, zalakierowana przeze mnie, żeby Żeby nie robiło tego dziecko. W niektórych momentach troszeczkę się jakby serweteczka naderwała, ale jak na 5-letnie dziecko to wydaje mi się, że jest super. Także zbieram Wasze opinie na temat czapeczko, torebeczek na cukierki i czekam na Wasze komentarze. Zapraszam na następny odcinek.